Ryszard Józef Monkos. Liryka wybrana. Komu bije dzwon? Komu bije dzwon, ten dźwięczny na wieży, komu włosy pokrył szron i siwizną skronie śnieży. Ten dobrze wie, co oznacza dzwonu dźwięk, co starością się zwie, jaki ma ona dźwięk. Przeszłość wypisana na twarzy, w pamięci każdego wyryta. Tęsknota i obawa zarazem w sercu głęboko ukryta. Po całym ciele, gdzie kropla ostatnia krwi docieka, stary człowiek ma myśli wiele, wśród których widzi młodego człowieka. Młodość i starość, dwa okresy w życiu człowieka, zapytać chciałby ktoś, czy to życie, które w dal ucieka. Komu bije dzwon, ten myślami ze mną jest, ten zrozumie strofę mą, a którą życiem zwą.